Hejka, a dzisiaj robimy, co mam w swoim plecaku. Więc tak się prezentuje mój plecak. Pokażę, tu ma jakieś porozpinane kieszonki w ogóle, ale to jest Presence of the Wall. Nie wiem, jak to się czyta, ale dobra, nie jestem dobry z angielskiego. Więc tak pierwszą rzeczą, która tutaj wystaje nam, to ja to odepnę. Jest to mega cute. Dostałam to od mojej koleżanki z Chorwacji. Patrzcie, taką nutelkę, taki bryloczek. To jest z Chorwacji, więc sobie odkładamy i zrobię od razu sobie porządek. Abonament i legitymacja, bo nie wiem, bo ja ogólnie nie chodzę na obiady, ale mam po prostu abonament i piszcie, czy wy też musicie, jeśli macie w szkole obiady, czy też potrzebujecie abonamentów. Kluczyk od szafki, bo mam w szkole szafkę. Jeszcze taki labubu, którego znalazłam, jak byłam z mamą na lodach, tak on się prezentuje. Jest mega cute. Mega go lubię i zawsze go znoszę. Mamy taki naszyjnik z gumeczek od mojej koleżanki też. Mamy taki spryskiwacz z Rossmanna do dezynfekcji rąk. Czekajcie, bo jakby mi ciężko. Mamy gumy Orbit. Takie. Co jeszcze tu mamy? Mamy chusteczkę. Jeszcze tu mamy. Dobra, i to jest ogólnie part 1, bo będą dwa lub trzy party. Jezu. Mamy taki notesik i tu sobie nakleiłam naklejkę z Cinnamorollem, tym z Cinnamorollsem. Tak się prezentuje, tak się tył prezentuje. I on ma jakby taki, ten, taką gumkę tu, tak się ściąga. Tutaj jakby macie ten i takie karteczki i jak po prostu potrzebujemy coś napisać, to jak potrzeba coś zapisać ważnego, to pani nam to jakby, no wiecie, pani nam to po prostu mówi, żebyśmy wyjęli i coś tam na przykład zapisali, że w poniedziałek na przykład, nie wiem, mamy jakąś wycieczkę, nie wiem, do Majlandu na przykład. Ale dobra, nieważne, mamy taką łapkę i to jest łapka dla mojej koleżanki ogólnie i bo myślałam, że jej nie mam, ale mam ją jednak. Kolejna i chyba ostatnia rzecz z tej kieszonki, ale nie wiem. Z takiej z drukarki 3D od mojej koleżanki, tu ma takiego kotka i można sobie gdzieś podczepić. Bo czy coś jeszcze tu jest? Dobra. Przechodzimy do dużej kieszonki. Ale to, co tutaj się kryje, pokażę w następnym parcie. Więc wyczekujcie, zaraz wleci. Pa, pa, bye.